Norbert Dąbrowski z nami po wygranym rewanżu z Markiem Matyją. Norbert, odczucia są różne po tej walce. Ty spodziewałeś się po finałowym gongu, że tę walkę wygrasz na punkty?
Tak, czułem cały czas, że prowadzę tą walkę. Miałem przesył piąta, szósta runda, gdzie oddałem walkę, zacząłem boksować tak jak po staremu, że po prostu stanąłem w miejscu, nie atakowałem. I no i co? I byłem pewny werdyktu. Zdziwiło mnie tylko werdykt tam tego środkowego sędziego, gdzie przegrałem walkę jednym punktem. Ale no co, liczy się ogółem wynik, jest wygrana, bardzo się z tego cieszę. Bardzo duży szacunek dla Marka. Dziękuję, że zgodził się na rewanż ze mną. Jest 1-1. <laughs> Czekamy, może zrobimy trylogię i zaboksujemy jeszcze trzeci raz.
Wróciłeś do gry, tak krótko podsumowując.
Tak, wróciłem do gry. Miałem może ostatnie walniejszy po mojej myśli, ale też nie walczyłem z jakimiś leszczami. Walczyłem z czołówką wagi półciężkiej. I co? I nie boję się wyzwań. Wiadomo, wróciłem na właściwy tor. Myślę, że teraz będzie cały czas szło po mojemu. Także bardzo się z tego cieszę.
No i tak jak powiedziałeś, najprawdopodobniej, tak domyślam się, na początku przyszłego roku będzie walka numer 3 z Markiem.
Mam nadzieję. Ja mówię tak, jeżeli Marek będzie chciał trzeciej walki, to bardzo się cieszę. Jeżeli walka się podoba, kibicom były emocje, fajnie się zaprezentowaliśmy, to dlaczego nie?
Czym według ciebie najbardziej różniła się ta walka dzisiejsza od tej sprzed 2,5 roku?
Różniła się tym, nie popełniłem tego błędu. W pierwszej walce byłem jeszcze zawodnikiem kategorii super średniej i po prostu poszedłem na żywioł. Tam była wojna. Od pierwszego do ostatniego gongu była wojna na wyniszczenie, praktycznie na wyniszczenie. Tam był minimalnie lepszy Marek i no i głównie teraz zaskutkowała taktyka, żeby nie wdawać się w te bijatyki i co? I boksować z błędu Marka, może zadawać mniej ciosów, ale celniej.
Czujesz taką satysfakcję, że niektórzy, jak już postawili na tobie krzyżyk, teraz muszą ugryźć się w język?
Tak, na tym mi najbardziej zależało.
Okej, gratulujemy jeszcze raz, dzięki.
Dzięki.